Szanowni Państwo, tradycyjnie przedstawię, <clears throat> omawiając budżet, przedstawię najważniejsze dane dotyczące budżetu wraz z cechami tegoż projektu na dwa tysiące piętnasty rok. Dużo liczb padło już również w opinii, <clears throat> dlatego ograniczę się do tych najważniejszych cech. Mianowicie rok dwa tysiące piętnasty zamyka, to warto o tym powiedzieć, bieżącą, a jednocześnie rozpoczyna nową unijną, nową unijną perspektywę finansową na lata dwa tysiące czternasty dwadzieścia. Jest kolejnym rokiem, gdzie obowiązują już nowe limity zadłużenia. Przypomnę, że taka sytuacja ma miejsce od dwa tysiące czternastego roku, a w związku z tym nie obowiązuje ten limit poziomu zadłużenia sześćdziesięcioprocentowy, natomiast obowiązuje nowy limit obciążenia dochodów obsługą długu, ale już nie jest to, tak jak wcześniej, piętnaście procent dochodów, lecz średnia arytmetyczna z trzech lat poprzedzających rok budżetowy, gdzie bierze się pod uwagę wydatki na spłatę rat, na spłatę odsetek w stosunku do dochodów ogółem. Porównuje się to ze średnią arytmetyczną z trzech lat poprzedzających, gdzie ten algorytm obejmuje dochody bieżące minus wydatki bieżące plus dochody ze sprzedaży mienia w stosunku do dochodów ogółem. Liczy się średnią arytmetyczną z trzech lat. To są informacje, które zapewne Państwu są znane. Warto podkreślić, że miasto nie ma, <clears throat> jak również nie przewiduje problemów z utrzymaniem płynności finansowej i zdolności kredytowej. Zaznaczam, że rok dwa tysiące czternasty był kolejnym rokiem bez zaciągania kredytu. Dzięki temu miasto ma korzystne wskaźniki bazowe. Dochody, <clears throat> które oszacowaliśmy zgodnie z zasadą ostrożnego budżetowania, czyli na poziomie, którego realizacja jest najbardziej prawdopodobna, a wydatki w kwotach niezbędnych przy, i tu warto zaznaczyć, bardzo oszczędnym gospodarowaniu. Biorąc pod uwagę zadania i cele, które są założone w projekcie budżetu na rok dwa tysiące piętnasty, one jednoznacznie wpisują się w cele zarówno średnio, jak i długoterminowe. Teraz przejdę do podstawowych cech projektu budżetu na dwa tysiące piętnasty rok. Cech, które świadczą o tym, że ten projekt został skonstruowany zarówno w sposób prawidłowy, ale również jest projektem, jest budżetem optymalnym.
Mianowicie jest zgodny z zasadą zrównoważonego rozwoju, czyli dochody finansują w pełni wydatki bieżące i pozostaje nadwyżka operacyjna blisko siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Natomiast nadwyżka dochodów bieżących nad wydatkami bieżącymi, czyli tak zwana nadwyżka operacyjna bieżąca, wynosi prawie dwadzieścia dziewięć milionów złotych. Biorąc pod uwagę ilość pieniędzy zarówno w sensie wartości bezwzględnych, jak i procentowo w stosunku do budżetu, które przeznaczamy, zamierzamy przeznaczyć na inwestycje, możemy jednoznacznie powiedzieć, że ten budżet jest wysoce proinwestycyjny i prorozwojowy. Mianowicie nakłady majątkowe wyniosą dziewięćdziesiąt osiem i pół miliona złotych i będą na poziomie wyższym niż planowane na dwa tysiące czternasty rok o ponad dziewięć milionów złotych. Wydatki majątkowe stanowią prawie dwadzieścia pięć procent wydatków ogółem. I tu warto powiedzieć, że najwięcej wydamy na gospodarkę komunalną i ochronę środowiska, w drugiej, na drugim miejscu wydatki na drogi oraz na obiekty sportu i kultury. Biorąc pod uwagę efekt mnożnikowy dla nakładów inwestycyjnych, wynosi on jeden i sześć dziesiątych, co oznacza, że za jeden złoty środków własnych planuje się uzyskanie nakładów inwestycyjnych o wartości jeden i sześć dziesiątych złotego. Możemy powiedzieć, że jest to budżet efektywny. Ponieważ przy opracowaniu, przy opracowywaniu budżetu braliśmy pod uwagę zarówno rozliczne potrzeby mieszkańców miasta, jak i te, które zgłaszane są przez pracowników urzędu i jednostek podległych miastu realizujące zadania ważne dla społeczności lokalnej. I przy zderzeniu tych rozlicznych potrzeb z ograniczonymi zasobami finansowymi miasta udało się to połączyć, a w związku z tym ten projekt budżetu możemy zaliczyć do projektów optymalnych.